Cześć, jestem Bihar, a dziś pójdziemy na wyprawę do Netheru. Ostatnia moja wyprawa zakończyła się malutkim fiaskiem ze względu na to, że w jaskini zginąłem. Nie mogłem znaleźć drogi powrotnej, napadły mnie szkielety, a ja już nie mogłem się przed nimi chronić. Wpadłem w jakąś dziurę, no i niestety nie udało mi się. Pierwsza wyprawa ratownicza nie powiodła się, też zginąłem. Druga wyprawa ratownicza już się nie odbyła. Stwierdziłem, że nie będę ryzykował i po prostu zbiorę sobie kilka takich tych roślinek z samego brzegu. No i się udało. A dziś, dziś pójdę do Netheru. Potrzebuję trochę bloków z Netheru. No i cóż, lecimy. Okej, w razie czego mam tarczę, żeby mnie tutaj nic nie zabiło. Jestem chyba troszeczkę bardziej... E, o nie, to jest ten głupi biom, ten bazaltowy biom. Tutaj nic nie ma, a jest bardzo niebezpiecznie na tym biomie. Ale tutaj, jak widzicie, jest pełno tego bazaltu. Chyba tam na samym końcu jest jakiś inny biom. Nie mam pojęcia. Zmieniłem shadery tutaj na ten nether. O wiele lepiej on wygląda i tamte mi jakoś falowały. Muszę chyba poszukać jeszcze jakichś innych tych shaderów, bo nie wiem, czy mi się tamte... Nie jestem aż tak bardzo z nich zadowolony. No ale mniejsza z tym. Ja teraz uważam, żeby tutaj nigdzie nie zginąć. Co to jest za blok? Hmm. W ogóle mam diamentowy kilof i złoty kilof z jedwabnym dotykiem. To jest czernit po prostu. Aha, no tak dziwnie to wygląda, taki niebieski. E, bo oczywiście ten ostatni diamentowy kilof został, no przepadł po prostu, tak? Przepadł gdzieś w czeluściach tej ładnej, pięknej jaskini. E, no i będę musiał powoli kompletować ten swój set, tak żeby no jakoś tutaj chodzić porządnie po tych wszystkich bardzo niebezpiecznych krainach. O, tamten biom mi jest potrzebny, bo ja chcę piasek dusz, a nigdzie go nie mogłem znaleźć w oceanach. No i ten set diamentowy mi się przyda, tym bardziej, że już tam trochę zacząłem tych wieśniaków ogarniać, szukać jakichś fajnych deali, no fajnych książek u nich. Może wam jeszcze na koniec odcinka to pokażę. I jest pierwsza struktura w Netherze, czyli to są te z kości, tak? Wezmę sobie te kości. One mają dziwną melodyjkę, jak się jak niszczy człowiek. Dobra. Ale tutaj też gdzieś jest ghast, także trzeba uważać. Dobra, to między... O nie, gdzieś. Gdzie on jest? Aha, tam jest. A, to tak nie działa, że ja się przed nim obronię. No dobra, spróbuję odbić. Aj, prawie, prawie, jeszcze raz. A, dobrze. No. No ale on ucieka. Jest trafiony, elegancko. <laughs> Haha.
No o to chodziło. Zaraz zobaczymy, czy on tam coś wydropił. Ale ja sobie trochę tego piaska dusz chcę zebrać, bo jest mi on potrzebny do zrobienia windy. Nie wiem, czy ja już to powiedziałem, chyba tak. Hej, tutaj jest sporo tych struktur. Tutaj jest, tam jest jakaś kość. Dobra, to ja je sobie później pozbieram. Na razie pójdę zobaczyć, czy ten gaz coś wydropił, a wygląda na to, że tak, ale to jest chyba tylko exp. Nie ma łzy gasta. Jest łza gasta, no i super, ale tutaj fartownie to... Ło! Ej, no przecież ja nie wszedłem na tą lawę chyba. Dobra, muszę się najeść. Tutaj w Netherze nie chcę zginąć. Nie ma mowy, żebym zginął w Netherze. Czego dzisiaj szukam? Ni- niczego takiego konkretnego. Po prostu przyszedłem tutaj rozejrzeć się po okolicy. Już jakiś szkieletor tam mnie zaczepia. E, chciałem się obejrzeć po okolicy. No niestety, jak widzicie, jest ona kiepska. No te bazaltowe wzgórza, to nie wiem jak to się nazywa ten biom. One nie są zbyt, zbyt przyjemnym biomem. Nawet tutaj te, te piaski dusz, one też są słabe, bo trzeba się nachodzić długo. To jest takie trochę monotonne. No i nic ciekawego się nie dzieje. No fajnie, że są te bloki kości, no ale to, to mi nie jest aż tak bardzo potrzebne, tak? Bardziej by mnie satysfakcjonowały jakieś drzewka, czy cokolwiek innego. No w końcu Nether jest teraz bardzo, bardzo piękny. O nie, jeszcze jeden gaz gdzieś jest. No ja ich nie widzę. Dobra. Uda się? Uda. Aj, no przeleciało przez niego. Kurde, a to... Ale wszystkie odbijam, elegancko. Już się wprawiłem w to. Patrz, jak się boi, jak ucieka, jak nie chce konfrontacji. O. O nie. A ja nie mam żadnego łuku ani nic, żeby się z nim bawić. I będzie, dobrze. Ale chyba tym razem, tym razem nawet jak coś wypadło, to raczej nie chcę po to iść. Dobra, udało się dotrzeć do tych czerwonych drzew. Trochę mi się ścina ta gra jakoś dzisiaj. Tylko właśnie zapomniałem o tym, żeby ubrać jakieś złote wdzianko. I muszę uważać na tych tamtych, oni się chyba jakoś nazywają hogliny. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale chyba tak. Nazbieram sobie troszeczkę drewna. O, tych świecidełek. Ja mam za mało bloków światła, więc tutaj te na pewno się przydadzą. I to, co też będę bardzo potrzebował w Netherze, to czego będę szukał, to na pewno kwarc, tak? No bo tutaj e, wszystkie te e, rzeczy, które dotyczą redstone'a, no to jest potrzebny kwarc. A ja redstone'em lubię się bawić i na pewno będzie to bardzo potrzebny surowiec do tych wszystkich automatycznych, mniej lub bardziej automatycznych farm. A jest kilka, które już chciałbym zrobić, takie jak na przykład farma trzciny cukrowej, farma, taka automatyczna oczywiście farma trzciny cukrowej, e, farma bambusa, dyń, arbuzów. O, to by się przydało teraz. Bardzo by się przydało. Oho, chyba mnie zobaczył. I chyba nie jestem z tego zadowolony, że mnie zobaczył. Dobrze, że tylko jeden był. Kurde, co ja mam tak mało tych żyć, no. Jak tutaj zginę, to ja nie wiem. Ale ile idealnie mi starczyło tego, tej siekierki. Na razie też nie potrzebuję jakoś super dużo tego kwarcu, bo nie potrzebuję go do budowy, czyli do bloków tych budowlanych, tak? Tych białych kwarcowych bloków, tylko potrzebuję go do redstone'a, więc aż tak dużo go nie będę chciał tutaj zbierać. Kurde, no co te gasty? Coś się na mnie dzisiaj uwzięły te gasty. Okaże się, że z Netheru najwięcej zbiorę kości. No ale jaki nether jest, każdy widzi. Trochę kiepsko, że na tych bazaltowych wzgórzach. Muszę sobie przypomnieć, jak się nazywają te biomy w Netherze, bo nie pamiętam. No, że tam na takim średnim biomie wystartowaliśmy. Później, żeby się przedostać do czegoś fajniejszego, to przez te piaski trzeba przejść. A to jednak wolne. No ale cóż, taki jest nether, prawda? Wszędzie trzeba w nim przetrwać, a przynajmniej trzeba wszędzie spróbować w nim przetrwać. Nie można mówić, że tamten biom jest B, bo jest trudny. To nie on jest trudny, tylko to my jesteśmy słabi. O, tutaj jakie dziury, jak można wpaść. Ale ja dzisiaj nie zamierzam zginąć. Mam dwudziesty czwarty poziom i ja chcę zaraz enchantować sobie ten kilof na stole do enchantowania, bo już kilka fajnych deali z wieśniakami znalazłem, tak jak już wam zresztą o tym powiedziałem. Co wy robicie? Dlaczego mnie atakujecie? Czy ja powiedziałem coś właśnie przed chwilą, że nie chcę zginąć dzisiaj?
Uff. Nie dosięgną mnie tu. O matko, przecież ja ich nie walnąłem. Co oni nienormalni? A, bo to są ci od złota. Uff, myślałem, że to pigliny na mnie się rzuciły. Och. Och. Dobra, trzeba ich tutaj zdjąć z tej planszy. Nie będziecie mnie tu straszyć, kurde. Ale się naprawdę przestraszyłem. Ledwo uszedłem z życiem, tak naprawdę. No, następnym razem muszę pamiętać o założeniu czegoś złotego. Niby mam właśnie złoty kilof, ale to chyba oni nie, nie reagują na to, jak jest w ręce jakiś złoty przedmiot, tylko jak trzeba być ubranym. Dobra, to teraz pytanie, jak wrócić do domu? Jak wrócić? A, ja tędy szedłem chyba. No ale w każdym razie wyprawa do Netheru się udała, bo zebra... no, mam to, co chciałem mieć, czyli ten piasek dusz. Dobra, ale te shadery też są jakieś zwalone, bo one nieba nie potrafią e, zrobić. Więc ja po prostu zakończę tak bez shaderów. Może trzeba się przekonać do tego, że Minecraft bez shaderów też jest piękny. Hmm? <laughs> W każdym razie pokażę wam teraz te deale, które znalazłem u wieśniaków. Tutaj już... Aha, to wam pokazywałem ostatnio. I chciałbym dzisiaj zrobić, może nie dzisiaj, ale w następnym odcinku windę bąbelkową właśnie z tym piaskiem dusz. Dlatego właśnie ten piasek dusz mi był potrzebny. A tutaj zrobiłem o tyle wieśniaków. Już wam pokazuję. Ostrość pięć, proszę bardzo, jaki ładny. Ten to na razie nic nie ma. Ten ma jedwabny dotyk, siedem szmaragdów tylko, także tutaj elegancki deal. Ten ma nieskończoność, czyli do łuku idealnie. Tutaj jest naprawa, też fajnie, chociaż trochę drogo. Wiem, że są tańsze. trzydzieści cztery szmaragdy. I ten ostatni ma szczęście dwa. O właśnie, ten ma szczęście dwa. Ale chciałbym najpierw zobaczyć, zenchantować to na stole, tego, ten kill-off i zobaczyć, co mi wypadnie z takiego enchantu. O nie, tutaj się trzech zrobiło. No nic, zdarza się. Ale i tak tyle tych wieśniaków tam jest na dole, że taka jedna mała pomyłka. To nic, nic strasznego. I tak farma świetnie działa. Cały czas te wieśniaki się tam produkują. Ja nie wiem, ile ich tam jest. One chyba nie giną tak, tak jak myślałem, że, że będą się e, ściskać, tak? Że będą, że będą e, po prostu się zgniatały pod wpływem ilości tych wieśniaków na jednym bloku. Nie wiem.
Nie słyszałem, żeby jakiś ginął, a słyszałem cały czas, jak spadają tam małe te dzieciaki. No w każdym razie, co ostatnio tutaj zrobiłem? Nic, nic nie robiłem kompletnie. Skupiłem się na zbieraniu surowców. Tutaj sobie posadziłem ta, te, te, te jagódki świecące. One mi urosły wszystkie i tylko na jednym mi się pokazały jagódki, więc trochę wolno one rosną na pewno. Trochę bardzo nawet wolno. No i zebrałem dużo terakoty. Tutaj już jest trochę, tutaj jeszcze się przepala, tutaj jeszcze, znaczy no terakoty, gliny tylko. Oczywiście zebrałem ją tylko i wyłącznie tam w tamtej jaskini. To co wszystko, tą całą glinę, jaką widzieliście, to jest glina z tamtej jaskini. No i będę w przyszłym odcinku, może nie w przyszłym, ale w jakimś kolejnym, robił kolejne domki w wiosce. Myślę, że też warto byłoby coś zrobić tutaj przy moim domu, no ale tego nie wiem jeszcze, to już się zobaczy, tak? Na razie niczego nie obiecuję, bo też trochę czasu mało, e, więc wiecie jak jest. No dobra, to ja się z wami żegnam. E, dzięki, że obejrzeliście do tego momentu ten odcinek. Mam nadzieję, że obejrzeliście do tego momentu. No i cóż, cześć, trzymajcie się.